To opowiedz coś o tym kombajnie, ja posłucham.
Kombajn Massey Ferguson osiemdziesiąt sześć, jak widać. Rok produkcji sześćdziesiąty piąty.
No to już ma swoje lata.
Silnik Perkinsa czterogarowy. Na wyposażeniu oryginalna sieczkarnia do słomy.
Czy nie?
Nie słomę. No, nie potrzebujemy słomy, tniemy. Znaczy w tym roku troszkę zostawimy. Tak. Wiadomo, do kóz, do królików, do kur trochę potrzeba. A resztę posiekamy.
Taki fajny, zgrabniutki on jest, wiesz?
Tak, mały, zgrabny, zwinny. Na małe areały w sam raz. Co tutaj jeszcze?
Wiesz co ci powiem, muszę się tutaj do tego kombajna przymierzyć.
Być w Rzymie i papieża nie widzieć.
Przymierzyć i papieża nie widzieć.
O.
Ja sobie tu siądę i poczuję się przez chwilę jak kombajnista,
<laughs> O.
który sobie będzie, wiesz, o, by tak kurczę pojechał. Pewnie cały zakurzony jesteś, co?
Trochę tak.
Nie? Pył w nosie.
Pył w nosie, w oczach, wszędzie.
Kurde.
Ale tutaj na siedząco i widzisz cały header, nie?
No, a jeździsz na stojąco też, czy nie?
Nie, nie trzeba.
Nieraz w bizonach to oni tak nie jadą, nie?
Bo w bizonach jeżdżą na stojąco, bo nie widzą headeru właśnie.
Headeru, nie? I patrzą, nie? Tak z góry, nie?
A tutaj widać ładnie wszystko i nie trzeba na stojąco. Stary kombajn ma lepsze rozwiązania jak w bizonie.
Wiesz, no każdy ma jakby tutaj, każde rozwiązanie jest dobre, które się sprawia, nie?
Hmm.
Sprawdza, nie? Także wiesz, co to jest?
Biegi.
Biegi.
Do przodu jedynka, do tyłu wsteczny. I zaś wyciągasz do góry.
I
I przód jest dwójeczka i trójeczka.
no, fajnie, bo takie rozwiązanie jak w Trabancie, że w jednym miejscu masz cyk, tylko do góry albo na dół i masz zmianę biegów, nie?
Jo. Mhm. Coś takiego.
No super, kurde. Fajnie. Klakson.
Jo, tu klakson. Jak prąd jest włączony, to działa. Znaczy prąd, hebla tu nie ma, nie? Tylko stacyjkę włączasz i wtedy to działa, stacyjka działa jak hebel.
Jak hebel.
O.
No to wam powiem. O, i naklejeczka Agrohuta, retrotraktor. Wszystko oznakowane. To nie ma lipy, nie?
Idą w parze, tak.
Idą w parze.
O, tu hamulce hydrauliczne, nie? Jakby ktoś pytał. Nie tak jak w bizonie mechaniczne. Staje w miejscu.
Tu.
O, tu jest pompka y, od Fiata A sto dwadzieścia sześć P.
A to jest zbiorniczek sześćdziesiątka.
Tak. A zbiorniczek sześćdziesiąt, osiemdziesiąt nawet taki też miał.
No, no.
Nie? <clears throat> Oryginalnej pompki nie szło uratować i przez to jest zastosowana od malucha.
Fajna lampeczka ci powiem. Taka
Retro.
designerska retro.
A to oryginał są kierunki.
I to zobacz, jeszcze chrom, wszystko oryginał, nie?
No.
To było kiedyś, wiesz, dobra robota. No, powiem ci, że takie lampki super wyglądają. No właśnie, nieraz taka stara lampka jest sto razy ładniejsza niż teraz jakieś nowe, kwadratowe, plastikowe.
Jo, te nowe to tam.
No, ale już wiesz. Tylko że nikt nie przyhaczył na szczęście, nie?
Znaczy tu klosz był zbity akurat. Już tutaj zamówiony był z innego kombajnu, nie?
A, z jakiegoś na części.
No, na części rozbiera kolega Łukasz. Również pozdrawiamy, co byliśmy po części u niego.
Komarek. Komarek.
Jo, jest nasz słynny komarek.
Był na, na kanale, czy nie?
Był na kanale.
No to dobrze, bo się bałem, że jeszcze coś ujawni niechcąco powiesz, kurde. Co ten nagrywa, łysy? <laughs>
Tu był.
No ta lampka to już jest staroska, nie?
To tak. Bo tutaj powinny być takie same kierunki jak były tam, nie?
Jak z tyłu.
Z przodu.
No, no.
Ale poprzedni właściciel zmienił.
Star chyba, Jelcz takie też miał, kojarzę, nie?
Jo. Już zostało tak.
I już tak zostały. No ale pasują tak samo. No i elegancko. A tamto to jest co?
Pewnie.
Ten filtr to jest oryginalny?
To jest filtr powietrza, tak.
Czy to jest czapki od tego?
To jest oryginał, tylko siatka jest założona inna, metalowa.
Metalowa.
Bo nawet nie wiem, jaka oryginalna była. Jak ja już go kupiłem, to było bez siatki, ale wiem, że powinna być siatka.
No. A przyczepiają się te. Pewnie się przyczepia jakiś tamten, nie?
Tam przyczepiają się, no.
No.
No ale to jest też mokry, nie? Bo na dole jest miska z olejem, no.
Mokry.
Normalnie.
No, bo to wtedy ten wychwytuje tylko grubsze pyły, a mokry wychwytuje resztę całą, nie?
No. Tak, resztę całą.
I, i jest, wiesz.
Film, no to...
To musisz dzisiaj. Powiem ci, że ogródeczek jest piękny. A kto tutaj pracuje przeważnie?
No jesteśmy w ogródku. Co?
Mama pracuje twoja?
No.
To wszystko mama robiła?
Jo. To jest jej...
Moja mama jest taka sama, że lubi takie kwiaty i takie rzeczy, to i nagram coś, co ona chce mieć zawsze. Zaraz zobaczy.
To niech zobaczy, co jest tutaj. Szybciej by było, czego tutaj nie ma.
No ale ten. Ja tu się nie znam na tych tych. Yy, yy, to mam wrażenie, że to żarnowiec, tylko czerwony.
No ja też ci nie będę opowiadał, nie będę ściemiał, co to jest.
O, a tutaj są takie te misteria.
No i tu wisteria. No wisteria. A, a to, no tam jest bez na przykład fioletowy, nie?
Fajnie to wygląda. Super. No i bez. Bez fioletowy.
Biały.
Tam jest biały. A to wygląda z daleka takie winogrona jakby wisiały, nie?
Jo, tak wygląda.
No i super. Kamyczki eleganckie.
Kurde, normalnie. Ładnie. Nie pokazywałeś chyba nigdy tak, takiego tego.
Tutaj? Tak dokładnie nie.
Dokładnie, tylko tak powierzchownie, co?
Jo, tylko przeleciałem.
Nie lubiałeś czy co? Czy nie lubisz takich tematów?
Nie było chyba tak.
Ja to bym u siebie najchętniej takim bluszczem wszystko zasadził, bo mnie jest bluszcz, o, wiesz. I powiem ci, że tym bluszczem ja obsadzam wszystko, co się da, nie?
Aha.
Ścieżeczki, kamyczki porobione.
Nawet drzewo obrosło bluszczem.
Nawet drzewo obrosło. Tu tylko fontanny brakuje takiej na środku. <laughs> I podświetlania nocnego. Czy nie? O, takie są u, u nas takie są modne te właśnie zawijasy, takie krzaczki.
I krzaczki.
To są, to jest ta.
No ten.
No, a jak to rolnicy, ogrodnicy, kurwa, nawet się znają.
Wstyd.
To, co się na święta daje zawsze. Patrz, cholera, jaka dziura w głowie.
No też mi wyleciało. No nie wiem.
Nie musimy się znać, inni się będą znali. W komentarzach napiszą, co to jest i będzie elegancko, nie?
Dokładnie, napiszą w komentarzach, co to jest. <laughs>
<laughs> Tak, ale fajnie wam powiem, super, naprawdę. To daje urok taki, te kamienie dają urok temu właśnie ogrodowi.
Mhm.
Tu też jest masa pracy, czasu włożona w to, żeby takie coś zrobić.
Dokładnie.
To wszystko tam na podwyższeniach, takie rabatki elegancko.
Mhm.
Po prostu mistrzostwo. Także super sprawa. Tu powinieneś normalnie dronem latać nad tym ogrodem i tak, wiesz, robić ten.
A mam takie filmy, ale nie były, nie były udostępnione.
Jeszcze nie były, to będziesz miał na, na ten. Płaczący modrzew, nie?
Na nie, taka niespodzianka będzie. <clears throat> Filmy z drona.
Że to jest specjalny gatunek. Ja próbowałem kiedyś zrobić płaczący tak, tak i tak.
Jo.
Nigdy nie chciał iść tak jak na dół, nie? Jak ten. A to hortensja? Czy co to jest? To jakiś krzak, ale taki.
Też ci nie, po, nie odpowiem ci, nie będę ci tutaj zmyślał.
Super, naprawdę super.
Trzeba zabrać,
Powiem ci, że nie widziałem y, takiego ładnego ogrodu kwiatowego.
trzeba zabrać panie, żeby tu ci opowiedziały, tak to.
Superancko. Tu jest normalnie w samym ogródku na jeden odcinek by był.
Jo. No, lekko.
Gdyby to wszystko obejść i pokazać, to jeden odcinek lekko by było, nie?
I opowiedzieć? No to nawet, nawet bym powiedział, że z dwa.
Z dwa odcinki, nie? By wyszło. Mauser se stoi. I ty takie brony używasz?
Jo, mało. Do ziemniaków, obrady, no, do bronowania ziemniaków.
Lekkie. Małe ząbki.
To tylko raz w roku są używane. piętnaście minut
Pracy i rok stoją.
i rok stoi. Ale potrzebny.
O, ja miałem taki kultywator też.
Kultywator?
A tu jest R C W czy kos?
Kos. Kos.
Kos.
R C W jest większy.
Z kosa jest teraz zrobiona doniczka zabytkowa, kosowa.
Doniczka. <laughs> No, kultywator też tu tylko pokazowo stoi. Nie jest używany. Ale też nie sprzedam go na złom, nie?
No. No nie, no szkoda. Lepiej go postawić właśnie takim czym, wyeksponować, bo na złomie to już będzie koniec, a tu jeszcze może postać i posłużyć.
Pewnie. A może kiedyś jeszcze będzie potrzebny, nie?
Tak. To wszystko wiadomo.
Nigdy nic nie wiadomo, co będzie.
Oczywiście. Wejdziemy tu, bo muszę tu zrobić
Ujęcie z przyczepą.
ujęcie z tym.
A,
Agrohuta. I to jest twój garaż, gdzie zawsze nagrywasz filmy.
ja, moje królestwo.
Twoje królestwo garażowe.
Dokładnie.
Takie dziwne uczucie być u kogoś i tak się czuję jak na jakimś planie filmowym. Ale to nie jest plan filmowy, to jest normalnie realia.
Dokładnie.
Nie? To też miałeś taki ten?
Taki kombajn mieliśmy kiedyś, tak.
Ale on był na kanale kiedyś twoim, czy nie?
Jest na kanale, filmy są z nim oczywiście.
Ale go już nie ma.
Nie ma, nie ma. Pojechał gdzieś pod Rzeszów.
A i tu jest jeszcze M T Z-cik. Teraz musisz gdzieś moją naklejkę nakleić jeszcze.
Nakleimy spokojnie.
Dwa.
Ten żółty też jest jego. Majorek.
Ten i ten.
Tak. To są Przemka obydwa.
Fajne ujęcie z tym wiatrakiem.
Hmm.
No. Spotkać.
Co tam te trzysta kilometrów?
A, teraz trzysta kilometrów autostradami, to jest kurwa pyk, moment, chwila i jesteśmy na miejscu, nie?
To jest tam pyk.
Także zapraszam Ciebie do, do mnie na jazdę z zatorem i na urlop na, do Ustki.
Super, dzięki. To na razie.
Na razie, cześć.
Cześć.